Witam Państwa bardzo serdecznie z Czerwonej Kanapy na stacji Falenica. Ten świąteczny tydzień będziemy czynili w kratkę. Kino będzie zamknięte w piątek i w niedzielę, za to w sobotę i w poniedziałek zapraszamy na naprawdę świetne kino. Droga do zapomnienia z Colinem Firthem i Nicole Kidman to piękna opowieść, świetne aktorstwo, wspaniałe plenery i to wydaje się, że to jest film jakby skrojony dla stacji Falenica i dla Państwa, więc serdecznie zapraszam. Gramy go od poniedziałku, lanego poniedziałku, 21 kwietnia.
Die of shame. You have no honor.
You're here to help us.
To build a railway.
If you help, you will have a good war.
But we said no. We'll live for revenge.
Hardkor Disco to debiut Krzysztofa Skoniecznego, znanego twórcy teledysków, o którym wszyscy mówią, że gdyby takie debiuty w Polsce były, to bylibyśmy naprawdę przynajmniej kinowo szczęśliwym krajem.
Gdybyś miał wybór, wolałbyś się spalić czy zamarznąć?
Świetne aktorstwo, bardzo dynamiczny montaż, dobra muzyka i bardzo mocna historia.
<laughs> Ale masz jeden warunek. Nie tracisz przytomności, tylko cały czas wszystko czujesz od umarcia.
To na pewno walory tego filmu. Wydaje się, że każdy kinoman powinien znać ten film.
Mam taki wkręt, że od małego pytam o to ludzi i wszyscy zawsze mówią, że zamarznąć to mniej boli. A mi się wydaje, że jak bardziej boli, to jest ciekawiej. Intensywniej tak zmysły ci dopierdala zamiast otępiać, nie? Wiesz, co mi się w tobie podoba? Że ty mało mówisz. Nie pytasz o nic, tylko robisz od razu. Nie znam cię, ale masz oczy takie, że
Dla dzieci przygotowaliśmy nową propozycję, czyli Sarilę, kanadyjską animację w 2D i w 3D, opowiadającą o przygodach pewnego plemienia Eskimosów. Zostają z nami też Muppety, a na dwa seanse zapraszamy też na Locke, czyli pięciogwiazdkowca według wszelkich możliwych recenzji. Znakomity obraz, który jest grany już od zeszłego tygodnia.